Och, czy nikt się nie goli w tym domu?
Larry, co ci jest?
Nic, nic, zaraz schodzę. Tak, rzeczywiście nic mi nie jest, tylko wyglądam jak małpa. Uznałem, że lepiej będzie zejść im z oczu i to jak najszybciej. Przez okno. I znowu te głupie psy. Czy one mnie śledzą?
Larry, co ty tam robisz?
Myję ręce! Co na deser? Deser? Co mnie obchodzi deser?
Na deser jest szarlotka, a do tego lody.
Miałem do wyboru totalne poniżenie albo sforę dzikich psów.
Larry, nie przejmuj się tą kukurydzą, naprawdę nic się nie stało.
Chodź na szarlotkę!
Nie znoszę szarlotki. Nie zniósłbym poniżenia ani szarlotki, więc skoczyłem. Psy rzuciły się za mną, ale zgubiłem je. Popędziłem do domu. Musiałem sprawdzić, czy jeszcze gdzieś wyrosły mi włosy. Na brzuchu nie. Na plecach też nie. Jeszcze nogi.
Larry, co się stało?
Patrz!
Gotowe.
Nie chciałem ściągać cię z łóżka.
Nic się nie stało.
Ach, ja wiem, że powinienem wam opowiedzieć o tym wszystkim od razu. Jestem głupi. Już nigdy tak więcej nie zrobię.
To wcale nie jest wina samoopalacza.
Jak to?
To niemożliwe. Gdyby od tego rosły włosy, nie byłoby łysych.
No to gdzie jest przyczyna?
Och, to zapewne jest jakieś zwykłe uczulenie. Niedługo ci samo minie.
A może to nerwy?
Larry startuje w konkursie muzycznym.
Tak, tak. To może być przyczyna. Da. System nerwowy wariuje w stanie stresu.
A więc trochę więcej luzu, tak, Larry?
No jasne.
Wielkie dzięki.
To drobiazg.
Moi rodzice i doktor zachowywali się jakoś dziwnie. A ja miałem tylko nadzieję, że włosy znikną do rana. Ach. Cześć, Jasper. Nie strasz mnie tak.
O, czego chcesz? Zjeżdżaj, no już, poszedł stąd. Zaraz, zaraz. Chodź tu. No chodź tu, no chodź. Taki jak Lili. Te oczy. Lili! Wracaj! No chodź tu, słyszysz? Dzień dobry pani. Pani wyjeżdża? Czy jest Lili?
Chyba się pomyliłeś. Tu nie ma żadnej Lili.
Wyjechała dokądś?
Nigdzie nie wyjechała. Ona już nie istnieje. Zapomnij o niej.
Lepiej już idź.
Ale Lili jest...
Idź. Odejdź.
Mamo, tato, coś się stało. Widziałem Lili. Zmieniła się w psa.
O, cześć, Larry.
Słyszycie mnie?
Jak tam próba?
Nie rozumiecie? Ten pies miał oczy takie jak Lili i pieniążek na łańcuszku.
Nie żartuj.
To jeszcze o niczym nie świadczy.
Psy miewają różnokolorowe oczy.
No a dlaczego jej matka twierdziła, że w ogóle nie zna żadnej Lili?
Ach, to idiotyczne. Na pewno coś przekręciłeś.
Ja niczego nie przekręciłem.
Larry!
Trudno uwierzyć, ale tak jest. Wszystko przez ten samoopalacz. Doktor Markin coś ukrywa.
Chodźmy na obiadek.
Nie chcę jeść, chcę znać prawdę!
Larry, zostań!
Uważaj na ulicy!
Nie mogłem wytrzymać. Czułem, że zaraz oszaleję. Mama i tata coś przede mną ukrywali. Czy Lili mogła zamienić się w psa? Nic już nie wiedziałem. Brakowało mi Lili i Meniego. Byłem samotny. Czułem, że nasze problemy zaczęły się przez ten nieszczęsny samoopalacz. Nie rozumiałem tego. Może ten preparat przeniknął przez skórę i działał na mózg? Pobiegłem do garażu, w którym graliśmy. Chciałem pogadać z Jaredem, może znajdziemy butelkę, a resztkę płynu da się przebadać i znaleźć przyczynę tych dziwnych zjawisk.
Najwyższy czas.
Byłem tak przejęty, że zapomniałem o przesłuchaniach. I wtedy zobaczyłem psa. Jared? To jego głos. Czy to możliwe?
Nagle mały chłopiec podbiegł do ojca, wyraźnie czymś przestraszony. Już wiedziałem. Włosy, znowu to samo. Co jest? Co się ze mną dzieje? Mamo! Tato!
No wreszcie jesteś.
Nie gniewaj się. Chcieliśmy, żeby to się udało. Ciasteczko?
Jak to? Tylko ciastko, a obiadek?
Doktor powiedział, że on może nie być głodny.
Biedactwo. Taki ciężki dzień.
A może jednak?
Ach, niech będzie lepsze to niż nic.
No i proszę.
Wreszcie we własnej skórze. Mama i tata, to znaczy państwo, wyjaśnili mi wszystko. Zaraz tylko coś przekąszę. Cześć, chłopaki! No więc moi państwo brali udział w eksperymencie doktora Markina, który zamienia psy w ludzi. Dlatego robił mi ciągle te zastrzyki. Ale teraz wróciłem do swojej własnej postaci. Lili, Manny i Jared codziennie do mnie wpadają. Razem ganiamy za samochodami, szczekamy na obcych, szukamy kotów. Ludzie nie rozumieją, jaka to jest frajda. O, znam ten samochód. To doktor Markin. Co on tu robi? Po co przyjechał?
Spokojnie, Larry. Doktor Markin przyjechał do nas.
Tak jest, z psami koniec.
O, patrz, uśmiecha się. Jaka śliczna dziewczynka. Od dziś jesteś śliczną dziewczynką. Witaj w nowym domu, Jasper.
Jasper? Mój kot? Mój Jasper!
Wejdź, proszę.
A tak, dzięki.
Ach, znowu się zaczyna.